Cześć, witam Was dzisiaj na naszym odcinku o pingwinkach. Pokażemy Wam makietę, jaka została zbudowana, przedstawiając świat pingwinów oraz jak można razem z pingwinem nauczyć się alfabetu. Zerknijcie po więcej. Chciałabym Wam również pokazać proces tworzenia pingwinka do alfabetu. Wycięłam z kartonu pingwinka, pomalowałam go markerem czarnym i białą farbą. Wykorzystuję wytłoczkę po jajkach, nóżki. Mamy zalaminowane już jajka pingwina, które będą służyły nam do wkładania ich tutaj. I tak będziemy mieć cały alfabet. Dziecka zadaniem jest dopasowywanie jajeczek do odpowiedniego miejsca tutaj na wytłoczance. Zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. No i teraz z przygotowanych literek dopasowujemy literki do odpowiedniego miejsca na wytłoczance. Czyli nasze jajeczka układamy tak, żeby pingwinek miał całą swoją rodzinę alfabetową. Uwielbiam pudełka po pizzy. Teraz ostatnio mieliśmy pizzę 60 cm, więc pudełko po niej będzie nam służyć dzisiaj do stworzenia świata dla pingwinków. Pingwinki, misiu i jeden zajączek gotowi już. Mamy styropian, który będzie służył jako zjeżdżalnia. Pomalowałam sztucznym śniegiem na choinki nasze szyszki. Zaraz będziemy robić. Mamy jajeczka pingwinów i piórka. A tam czeka nasz pingwinek drugi. Mamy już pokryte śniegiem góry. I teraz mam taki kartonik, w którym były chyba pomidorki. Wykorzystuję do tego taki oto puder do niemowląt, który służy nam jako śnieg. I tu będę składować jajeczka dla pingwinów. I teraz tutaj jest nasz ocean, <laughs> który będziemy pokrywać pianką do golenia. Więc tu pingwinki będą mogły sobie pływać w naszej białej mazi i mieć doznania dodatkowe sensoryczne. Zjeżdżać sobie ze zjeżdżalni, gdzie mogli je wydobywać. I teraz zobaczcie, jak prezentuje się nasza makieta z daleka i z bliska. Tu mamy iglo, które możemy wystawiać. I już pierwsze pingwinki są na naszej makiecie. Mamy różne gatunki, to jest takie bardziej włochate. Tutaj jest nasza przestrzeń, gdzie mamy jaja pingwinów. I już jest tutaj mama z małym pingwinkiem. A tutaj pingwinki wskakują do naszego mroźnej wody. Ten jeden zjeżdża. Tutaj kolejny jest przy iglo. No i znalazły się jeszcze miś i zajączek na naszej makiecie, którzy czekają przy choinkach. A tam czeka nasz pingwinek z alfabetem.
Także pingwinkowe szaleństwo dzisiaj u nas. Takie zabawy niezwykle rozwijają kreatywność dziecka, ponieważ musimy razem z nim odgrywać sceny, które dzieją się tutaj na naszym zimowym zimowisku. Więc będziemy się wcielać w rolę pingwinów, będziemy uczyć się nowych ról, tego co mogą mówić, jak mogą się zachowywać, jak mogą reagować na niektóre sytuacje, czyli że jest zimno, jak wejdą do wody, że nowe dziecko się urodziło, że czekają na kolejne jajeczka i kolejne małe pingwinki. A te mogą tutaj o czymś rozmawiać. Więc zobaczymy, jak będzie przebiegać nasza zabawa.
Mama, co to jest?
To jest iglo.
Czemu jest dziura?
No bo ma takie wyjście.
Co?
Ma wyjście z jednej i z drugiej strony. Tam mogą sobie spać. Opi. Zobacz na jajeczka.
Co?
Zobacz, gdzie są jajeczka.
Tam.
No i jest ich basen. Wejść do wody. I tu możemy popływać.
Gdzie dotykamy?
No, możemy poszukać. Mama ci zakopie. Hop. Nie ma.
To.
Szukaj.
To brudne jedzie.
No, brudne ręce, ale jest fajny. Zobacz, jakie są fajne w dotyku.
Umieć.
Od razu myjemy. I szukaj pingwinka. Gdzie on jest? Gdzie mama go schowała?
Zająca. Mama zająca.
Zająca goni?
Tak.
Nasza zabawa arktyczna przerodziła się w zabawę z autami.
Ja widziałem.
No widziałeś go? Dogoniłeś go?
Co?
Dogoniłeś zajączka, nie?
Czemu?
Bo ścigasz się zajączkiem. A jeżeli podobał Wam się nasz film i chcecie więcej takich zabaw, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał.